S G tysiąc N z pięknie oderwaną podstrunnicą. O, taka dziura jest. Ja już ją tu wstępnie wyczyściłem pod spodem. No bo trzeba ją zwyczajnie przykleić i tyle. Po prostu ktoś tu usiłował ją urwać, mu do końca się nie udało pewnie. I teraz jedynym sposobem, żeby to poprawić, będzie przyklejenie. Poczekanie jak wystygnie klej, a później zrobienie całości, czyli wyrównanie progów prawdopodobnie, wyprostowanie całości, założenie kawałka strun, żeby było wiadomo, co z tym się dzieje. No i, i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Powinno być fajnie. Klej oczywiście najlepszy, jaki może być, czyli Titebondy. To jest klej, który ma wszystkie kleje pod sobą. Teoretycznie przynajmniej, praktycznie niekoniecznie, no ale spróbujemy. Wpuścimy trochę kleju. Trochę trzeba będzie go rozjeździć tam po środku. I w zasadzie tyle. Dlaczego rzadki? A dlatego, żeby sobie wszędzie wciekł i żeby nie było problemu, że klej gdzieś nie dotarł. To jest bardzo ważne w tym momencie, bo inaczej klejenie traci sens. Dobra. Dołożymy mu trochę z drugiej strony teraz, żeby to sobie powciekało gdzieś dalej jeszcze. Mm. Trochę mi się tutaj umazało, ale nic to. Wytrzemy nadwyżkę. O, klej i tak się ładnie pod wodą ściera, więc nie ma z nim jakiegoś większego problemu. Trzeba będzie troszeczkę podstrunnicę ruszyć teraz, żeby to sobie powchodziło tam, gdzie powinno. Nadmiar kleju wytarty. Oczywiście na mokro. I teraz najlepszym elementem, który będzie to dobrze trzymał, jest co? Ano guma. I guma będzie nam tu temat dociskała całość. Oczywiście musi być jakiś prosty element, żeby to się wszystko ładnie dało przykręcić. No i owijamy po kolei.
Klej można już zamknąć, żeby nie wysychał niepotrzebnie. I owijamy. Zostaje teraz, żeby sobie to poleżało. Trzeba to oczywiście czymś zacisnąć. Najlepsza będzie pewnie taśma izolacyjna. Klej oczywiście gdzieś tu jeszcze powyłaził, zaraz go obetrę. Ale już widać, o, jak to się będzie wszystko trzymało. No i później zostanie oczywiście wyczyszczenie całości i poprawienie tak, żeby się elementy wszystkie trzymały.
No więc tak, pomalutku, ale skutecznie dobrnąłem do końca naprawy gitarki E Yamaha S G tysiąc N. Co w niej było robione? Tak jak wcześniej było na filmie, odklejona podstrunnica jest przyklejona, nieszpachlowana, dlatego że trzeba było całość lakierować, a tego sobie w planie naprawy nie było. Dorobione siodełko, dorobiony układ elektryczny, którego nie było. Gałek niestety jeszcze nie ma, ale będą, bo jakieś być muszą. Zaślepki z tyłu podorabiane, więc cała gitara jest w zasadzie wykończona, tak jak powinna być do grania zrobiona. Yy, akcja bardzo niska, strój, strój B, więc gra bardzo nisko ta gitarka. Co tu można mieć zastrzeżenia jakieś? W zasadzie nie, to jest instrument, aha, progi były po szlifie, są wygłaskane, wyrównane. Oczywiście niektóre są takie, że wypadałoby wyrzucić wszystkie, no ale jeszcze są do grania na spokojnie. Gitara ma bardzo niską akcję, pięknie stroi, równo. Stroi fajnie, przetworniki ma niezłe, nie wiem, czy to są oryginalne, ale mam wrażenie, że tak. Ym, ładnie to wszystko działa. Mostek jest troszeczkę inny, jest w innym kolorze, ale takie, takie mostki były w tym, w tym modelu stosowane. No i co? W zasadzie zostało tylko teraz wyczyścić ją jeszcze raz dokładnie i grać. Tylko tyle. A że instrument jest fajny, tak jak widać na załączonym obrazku. Wygląda nieźle, jeszcze może bliżej pokażę. O, tak się prezentuje główeczka. Gryf. Oczywiście gryf ma swoje uroki, bo jest bardzo ładne drewno na nim. A i tu cała decha jeszcze, inne rzeczy. O, kolor ma ciekawy, bo to jest taki jak, e, tak jakby był starty, ale no wygląda ciekawie, dosyć fajnie. Tak jak butelkowa zieleń, tylko taka troszeczkę bardziej ciemna, czarna. No i o, tył cały, paski mocowania obrobione. No gałek brak, to wygląda tak trochę inaczej, ale może to jest akurat jakiś urok, urok tego, że tych gałek nie ma. Fajna gitara. W zasadzie mogłaby zostać u mnie, ale <laughs> właściciel nie pozwoli. No i tyle.
Tak to wygląda. Dzięki za uwagę i za obejrzenie filmu. Jeśli będą komentarze, będę wdzięczny.